Witajcie, 12 czerwca 21 nagrałem dla Was wyścig e-bike'ów w Legionowie. Trochę się zeszło z montażem.
Wszyscy jadą razem,
Jest Natalia,
Pół minuty.
jak to jest?
uśmiechnęła się do mnie, super.
Co?
I czy jest zwyciężczyni Patrycja Tabor?
A, sorry, zapomniałam na Dwa okrążenia pan dostało od szeryfa, że chcecie jechać.
Czy puszczają pierwszy rząd? To może trzeba zapytać kogoś.
A ile ma okrążenie?
3800.
Patrycja Tabor, czy jest w okolicy podium?
Strasznie daleko.
A przepraszam,
Są strzałki, są taśmy, tak?
a my startujemy wszyscy razem?
Wszyscy razem.
A, czyli nie czekamy na kolejny start.
No.
Nie ma Patrycji, to może w międzyczasie przeprowadzimy dekorację kategorii żagiel. A tu widzą Państwo start zawodników na rowerach.
Chyba tylko młody ma odblokowany. A kurwa. Sorry. Ciężka ta kobyła jest jak ja pierdzielę. Poza tym nie siedziałem na góralu chyba z dekadę. Ale bez silnika można by się tu spocić.
Nie wiem, głowa jak samochód.
Bo na e-bike'u to bardziej jest na skręcanie niż na ściganie. Jedź, bo chyba jesteś szybsza, czy nie? O, sorry. Kurde, wiedziałem, że się wyłożę, zanim się glebnąłem. Za twardo powietrza jest.
Kolejnego zawodnika Mikołaj Pytel walczy do końca.
Gratuluję i poproszę rower do testu. Jak?
No jak na szorcie, no wiecie.
Mikołaj Pytel uzupełnił podium.
No i teraz kolejny prostak, będę nieprzecinanie trasy.
Dziewczyna mnie zlała. Dziewczyna mnie zlała i to w dodatku na sekcjach technicznych, a nie na prostej. To jest dramat.
Nie no, Marta dobrze jeździ, to nie, wcale się nie dziwi.
Co tam, mordy? Szybko poszło? Czy umarliście z nudów?
Przepraszam.
Wiesz co? A mamy czym dziabnąć zipy, żeby kamerę odpiąć?
Tak też mogło.
No
Teraz zobaczymy, czy król rowerów oszukiwał i czy miał podkręcony silnik.
Przepraszam.
i tuż za nim
Tak.
Marcin Żukowski,
Do dwóch
Mistrzynie Polski?
Czy nie jak?
Tak, jasne. Tak, o Martę Turowość ci chodzi.
Zoom optyczny tylko działa.
Mistrzynie Polski, tak?
Dobra. Ale wcale nie jest tak lekko.
Lekcja przyjęta, widzę. Gratuluję.
Dzień dobry, dziękuję.
Mikołaj powiedział, że wygra i zobacz. I zobacz.
Nie no, proszę.
No prawie.
Dziewczyna mnie zlała.
Tomasz Cebula
No ale naprawdę.
Nie, musiałem ją puścić na sekcjach technicznych, jak jeździłem na góralu.
kolejny już na mecie
Cześć, a ty nie miałeś startować?
łączonej kategorii elita mężczyzn, junior
Ale musiałem w domu zostać.
Tak bywa.
i
W naszym wieku jasna sprawa. Spoko, spoko. Następnym razem.
Czyje? Mikołaja? Mikołajowi.
A nie są na nim
I co?
a
Nie ma?
14-letni Piotr Hunt, zawodnik RKK Exclusive Dorce Team, zwycięża w rywalizacji e-bike'ów. Dziękuję bardzo.
Nie, no odcina go na chyba nawet wcześniej niż na 25.
Nie, wiem. Tak, jest przekłamane. Półtora kilometra masz szybciej.
Zresztą wszystkie te.
Połowa stawki
1,5 kilometra przekłamania.
W sensie na 23 odcina, czy na 26?
wyścigu e-bike'ów minęła już linię mety.
Pokazuje ci 25
Aha.
My widzimy kolejnego zawodnika,
i jedziesz 23,5, 24 według Garmina.
Okej.
który za chwilę ukończy wyścig,
Odpaliłem Stravę i też bardzo podobnie.
No, czyli wychodzi na to, że ten rower w ogóle odcina na 23, a nie na 25.
numer 625, Maciej Zawadzki.
Patrz, byłeś nawet szybszy niż myślałeś.
Tak, byłem szybszy niż myślałem. Dobra, dzięki.
Ten?
Myślę, że no, może tak ważyć.
18.
Może się przejechać kawałek chcesz.
Bo ja raila miałem.
Tutaj spotkałem kolegę. Cześć Konrad.
Cześć. Cześć Mikołaj.
Zapytaj jeszcze raz.
O co? Gdzie twój rower?
No to co zapytałeś? Nie. Co tu robię?
Co tu robisz?
Tak, ale jak zapytałeś?
Jesteś ze Szczyrku, więc masz na pewno fantastyczne warunki do trenowania.
No, co robisz na rowerze elektrycznym tutaj?
Tak, Konrad zapytał, czy dzisiaj startowałem i czy startowałem na elektryku i jak się dowiedział, że na elektryku, to co powiedziałeś?
Czy rower elektryczny jest dla Ciebie uzupełnieniem treningów, czy tylko startujesz na nim u nas właśnie
No, że generalnie się...
Podśmiechujki były.
na zawodach?
Trochę tak.
A dlaczego?
No, bo...
Bo to nie sport.
Nie no, bo nie wyobrażałem sobie ciebie na rowerze elektrycznym.
Okej, powiedz jeszcze proszę na zakończenie, jakie są plany na kolejne wyścigi?
A, że w sensie to się na iPhone'ie naciska guzik home i on cię zawozi do domu albo na metę.
Gdzie możemy Cię zobaczyć i czy będziesz
Trochę jak z
Jesteś pierwszy, tak?
na
Teslą.
Aha, trochę jak z Teslą.
Pucharze Mazowsza na kolejnym rowerze?
No to zobaczymy, właśnie dlatego, że nawet ludzie, jak widzicie, na wypasionym sprzęcie Ubrani w wypasione ciuchy i w drogie oksy, myślą, że jak na iPhone'ie naciśniesz home, to wygrasz.
A co potem?
Znaczy nie, to wtedy first place trzeba nacisnąć.
Nie, absolutnie nie. Absolutnie tak nie myślę.
No.
Generalnie rzecz biorąc, na pewno na elektryku jest duży fan i duża
No sprawdzimy, tak? Paweł, to jeszcze proszę na zakończenie imiona się.
Aha.
frajda i trzeba mieć ogromne umiejętności, żeby nim jeździć, tak, no bo...
14-letni Piotr Hunt, zawodnik RKP Exclusive
To poczekaj, przed chwilą były podśmiechujki, a teraz są umiejętności.
Ale
Tak to jest.
Sports Tech Team, zwycięża w rywalizacji e-bike'ów.
podśmiechujki były, wiesz, na zasadzie takiej, że co ty robisz na elektryku tutaj?
Aha, aha, aha.
Dziękuję bardzo.
Bardziej moje zdziwienie dotyczyło ciebie.
No i potem wrzucimy plik z zapisu tętna i odpowiemy na pytanie, czy na elektryku jest ciężko.
Powoli w okolicy startu gromadzą się prawdziwe konie, czyli
Dziękuję Ci, Konrad, powodzenia na nieelektrycznym
Dziękuję.
zawodnicy elity mężczyzn,
rowerze dla prawdziwych, koszernych kolarzy.
Kurde, boję się teraz, że się teraz wywalę przez to.
juniorzy oraz mastersi
Powodzenia.
Na razie.
1.
Jak na rower za 14 tysięcy złotych.
A ja nie będę go trzymał.
Przed chwilą chciałeś go zabrać.
Śmiałem się.
W sumie 14 koła za taki rower to nie jest drogo.
Jak za rower, no za 14 koła, wiesz, on ma...
Ostatnie metry do pokonania, ja proszę zejść z trasy.
Tak, ma Shimano, wiesz, XTK z tyłu. Shimano ma cały napęd.
Jarosław
Bardzo fajne są te
Te orki już są.
Święcki, SIX Business League.
komponenty tutaj Shimano na kierownicy, te też całe sterowanie. No
Myślę, że relacja ceny do jakości jest...
hamulce Deore pewnie w terenie takim naprawdę to by od razu umarły.
Mogłyby.
A zawodników z kategorii Elita, Junior i Masters 1
Podejrzewam, że przy elektryku to jednak, biorąc pod uwagę same dodatkowe kilogramy, to warto byłoby tu władować XTK, wiesz, w wersji jakiejś tam na największych tarczach i tak dalej.
proszę powoli o skierowanie się w okolice startu.
Tarcza jest solidna, ale...
Ale ogólnie bardzo spoko.
Paweł Mikołajczyk
Błażej, może ty chcesz coś powiedzieć, trzy zdania o wyścigu w Legionowie.
jest już z nami na mecie.
Czemu nie siedzisz gdzieś na działce i nie pijesz zimnego browaru, tylko siedzisz w lesie ze spoconymi ludźmi?
Bo to lubię.
<laughs>
Zwłaszcza jeżeli prowadzę duży klub, w którym jest masę dzieciaków, to chcę je chociaż raz zobaczyć na wyścigu, tak? A nie potem mówić, że nie wiem, kto jest w moim klubie. Więc jeżeli kiedyś chcemy się dopracować takiej zawodniczki jak Maja Włoszczowska, to musimy robić takie wyścigi, licząc na to, że taka Maja Włoszczowska się nowa pojawi.
Może popadać na ostatnim wyścigu dzisiejszego dnia. Wprowadzi to na pewno dodatkową trudność dla zawodników,
Jeżeli taka Maja Włoszczowska będzie się ścigała dookoła bloku, to się nigdy nie nauczy jeździć na trasach, które teraz obowiązują na świecie w XC.
No powiem ci, że ciężkim, długim elektrykiem poskładać się dzisiaj tutaj było ciężko i raz jeden zakręt, no trzeba było wyprostować.
ale kibice, którzy zdążą się schować pod namiotami czy pod parasolami, na pewno będą się z tego cieszyli. Piotr Galus, numer 624.
Elektryki to osobny temat, ale mam nadzieję, że to będzie naprawdę coraz bardziej popularne i będzie fajna zabawa z tym związana też troszeczkę dla starszych, którzy nie zawsze mają tak dobrą kondycję, żeby jeździć tak jak dzieciaki po tych wydmach.
Piotrze, zapraszam. Dotąd to ja byłem gościem i to ty ze mną przeprowadzałeś kilka razy w radiu rozmowy, a dzisiaj role się odwrócą.
No widzisz, ja dzisiaj pojechałem elektrykiem właśnie po to, żeby potem wrzucić zapis tętna i sprawdzić, czy na pewno było to tętno spacerowe, bo miałem pewne podejrzenia, że jednak będę musiał się spocić, co wyszło, zobaczymy.
Także odpocznij sobie i za chwilę podzielisz się wrażeniami.
Ja myślę, że się bardzo spociłeś i widziałem, jak wyglądali zawodnicy, którzy wpadali na metę i to był na pewno nie mniejszy wysiłek niż na normalnym rowerze.
Szczęśliwie dotarliśmy do mety, teraz jedzie elita, czyli prawdziwi kolarze na prawdziwych rowerach, które nie mają silników. Oni dopiero się zmęczą, bo myśmy się nie zmęczyli, prawda? Tutaj mamy ziomka, co niedawno to skończył.
Nie, wcale. W ogóle.
Nie no, pani kierownik, my już raz jechaliśmy. To zmęczyłeś się czy nie?
Było super. Męczyłem się strasznie, było super.
Ale jak to? Bo mówią, że na iPhone'ie guzik home albo first place i jedzie sam.
I jedzie sam. No nie, to nie Tesla jeszcze. Jeszcze same nie umie jechać.
Nie Tesla. Dzięki.
Dzięki.
Tutaj mamy kolejnego zawodnika, który przed chwilą skończył wyścig bajków.
Foteczki.
Jest to znany redaktor radiowy, telewizyjny, autor wielu książek i publikacji.
O! <laughs> Internetowy.
Dzień dobry, Piotr. Opowiedz, czy na e-bike'u to prawda, że człowiek się nie męczy?
Cześć, Mikołaj.
Naciskasz guzik home, jak chcesz do domu, first place, jak chcesz wygrać, to tyle, tak? Czy trzeba jednak pedałować?
Nie no kurde, trzeba kręcić normalnie jak na normalnym rowerze, umówmy się.
Właśnie widzę, że taki spocony trochę jesteś tutaj.
Ciepło było w lesie, jagody zbierałem, <laughs> bo już są prawie, że...
Aha.
Nie, jest tak, że po 25 kilometrze wyłącza się ten silnik i trzeba po prostu jechać. A że ja lubię długie, proste, to tu ze trzy takie były, no to wtedy wiesz, 120% mocy, byle chociaż jedną osobę wyprzedzić i być jedną.
I wyprzedziłeś kogoś? Bo mnie niestety wyprzedziła dziewczyna. To zawsze...
Ale za to jaka w ogóle mistrzyni, no.
To prawda, tak.
To szacun.
Klasowa dziewczyna.
Tak, dla mnie <laughs> najtrudniejsze były zakręty.
Szybko się oddaliła, co gorsze.
Zobaczcie te stoliki, co tutaj stoją pod tym namiotem. Mam nadzieję, że będzie to widać. Wyobraźcie sobie, że to są drzewa i pomiędzy nimi trzeba przejechać. To dla tych, którzy nie byli nigdy tam na trasie, to dokładnie tak wyglądać.
A to i będzie wideo z trasy będzie. Tu w tym momencie będzie przebitka zakrętu.
O, no to te stoliki. Słuchaj, stoi pan, patrzy jak jadę, mówi, nie, nie, za duże te rowery na te zakręty. Tak, proszę pana, ma pan rację, za duże. No.
<laughs> Dzięki, Piotr.
Dziękuję bardzo, miło się było spotkać.
Poszła elita.
Z pewnością będą.
To dawaj foteczkę.
Cześć, pewnie większość z Was już mnie zna, jestem Marta. Ścigam się zarówno MTB, przełaj, wyścigi w formule Eliminator oraz dziś wystartowałam w wyścigu e-bike. Mam na swoim koncie wiele różnych wyników, tych lepszych, tych gorszych. Jestem aktualną mistrzynią Polski w wyścigach e-bike z ubiegłego roku. Mam na swoim koncie również Mistrzostwo Polski w cyklokrosie, w eliminatorze. Jest tych wyników bardzo dużo i mam nadzieję, że jeszcze jakieś wyniki osiągnę. Co prawda miałam lekką przerwę, ponieważ 2 lata zmagałam się z problemami zdrowotnymi. Jest już coraz lepiej i mam nadzieję, że to, co robię, będzie mi dalej sprawiać radość i oby tak dalej, oby moc była ze mną. Pytanko, które z pewnością nurtuje bardzo wiele osób, to czy na rowerze ze wspomaganiem elektrycznym można się zmęczyć? Moja odpowiedź brzmi, że jak najbardziej można. I tutaj na przykład porównując moje tętno z wyścigów cross country, a z dzisiejszego wyścigu e-bike, było naprawdę porównywalne, bo wyniosło ponad 150. Także jak najbardziej można się zmęczyć. Trzeba oczywiście pedałować, trzeba mocno deptać w korby, ale jest mnóstwo frajdy, mnóstwo zabawy, więc polecam każdemu, żeby chociaż raz w życiu spróbował czegoś innego, czegoś fajnego.
I żeby przejechał się chociaż raz na rowerze elektrycznym.
Młody jak gra młody w końcu. A dziękuję Ci bardzo.
Widzą Państwo, że rower, na którym startował Piotr, jest niemal identycznych rozmiarów jak sam zawodnik, albo nawet większy. Więc to z pewnością ogromna szansa okiełznać taką maszynę.